Film Godzilla stworzono w 1954 i był najdroższym filmem, jaki wtedy zrealizowano na całym świecie. To najbardziej rozpoznawalna maskotka Japonii, uosabiająca potęgę i siłę bomby nuklearnej. Godzilla jest oficjalnym obywatelem Japonii od 2015 roku. Liczba urodzeń w Japonii jest tak niska, że pieluchy dla dorosłych bardziej się sprzedają niż pieluszki dla niemowląt. W Japonii jest festiwal, który czci penisa oraz płodność. Japoński buddyzm rozwijał się w X wieku, kiedy powstało pierwsze Raigoku, dzieło przedstawiające Buddę. Kiedy osoba była bliska śmierci, zgodnie z tradycją taki obraz wnoszono do domu. Pierwszy egzemplarz z 1053 roku nadal można podziwiać w Kioto w świątyni Byodo-in w Ui. Jest miasteczko w Hiszpanii, gdzie 700 ludzi nosi nazwisko Japon. Są oni potomkami XVII-wiecznych samurajów, którzy tam postanowili zostać po tym, jak ambasada wróciła do Japonii. W Japonii są organizowane specjalne zawody, podczas których zawodnicy sumo rywalizują między sobą o to, kto jako pierwszy doprowadzi małe dziecko do płaczu. Wiele par w Japonii obchodzi Boże Narodzenie zupełnie tak, jakby to były walentynki. To zdecydowanie bardziej święto miłosne w tym kraju. Japonia zużywa najwięcej drewna z amazońskich lasów deszczowych na całym świecie. Przeciętnie zajmuje człowiekowi od 7 do 10 lat intensywnego trenowania, aby stać się kucharzem fugu. Ten trening może okazać się zbędny, ponieważ coraz więcej powstaje hodowli nietrujących odmian fugu. Yamato-e to styl malowania wywodzący się z dynastii Tang, uważany za japoński styl klasyczny, przedstawiający szczegóły budynków czy przedmiotów, natomiast reszta scenerii pokrywają chmury. Najczęściej przedstawiają jakąś pouczającą opowieść, piękną natury, znane miejsca czy cztery pory roku. Stosowane najczęściej były do ozdabiania parawanów czy drzwi przesuwnych. Takashi Murakami to artysta nazywany japońskim Warholem, który znalazł się w 2008 roku na liście 100 najbardziej wpływowych ludzi Timesa, jako jedyny artysta zajmujący się sztuką wizualną. Znany z tego, że rozmył granice między wzniosłą i prostą sztuką. Ukuł pojęcie superflat, które opisuje zarówno cechy estetyczne tradycyjnej japońskiej sztuki oraz kulturowe i społeczne tendencje powojennej Japonii. Zajmuje się malarstwem, rzeźbą, modą, animacją oraz promowaniem młodszych artystów.
W okresie heian ciemny uśmiech, małe oczy, okrągła pucułowata twarz, jak i puszyste ciałko były szalenie podniecające i atrakcyjne. Japońskie rodziny używają często tej samej wody do kąpania się. Podczas pobytu w Japonii, jeśli się rozchorujesz, to masz w obowiązku nałożyć maskę, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się choroby. Japonia jest na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o importowanie muzyki reggae. Kiedy ma się przed sobą miskę ryżu, należy ją podnieść na wysokość ust i zacząć jeść. Jeśli nie podniesie się miski, to ludzie uważają, że jesz jak pies. Ikebana to zdyscyplinowana sztuka układania kwiatów jednocząca ludzkość z naturą. Wbrew pozorom nie skupia się na kolorowych kwiatkach, a na łodygach i liściach. Promuje kreatywną ekspresję według określonych zasad. Ceniony jest minimalizm. Układa się kwiaty wokoło kształtu trójkąta. Figura ta ma znaczenie symboliczne i może albo oznaczać człowieka, niebo i ziemię, lub księżyc, słońce i ziemię. Cieszy się ogromną popularnością do tego stopnia, że nauczany jest w szkołach, czy jest motywem przewodnim popularnych programów telewizyjnych. Pachinko to japońska gra w kulki, połączenie bilarda i pinballa. Wewnątrz pionowej tablicy metalowe kulki wpadają do różnych łuz. Nagrodą są kolejne kulki. Ze względu na to, że w Japonii hazard jest nielegalny, to kulki można wymieniać na fanty w sklepikach zaraz obok salonu gier. W Japonii, kiedy zasiada się do stołu w restauracji, podawane są wilgotne ręczniki, czyli oshibori. Są one podawane po to, aby klienci mogli wytrzeć dłonie przed posiłkiem. Oshibori to jedno z symboli japońskiej gościnności. Shodo to japońska artystyczna kaligrafia. Symbole wypisuje się atramentem na specjalnym papierze o nazwie washi, który jest wyrabiany z bambusa, ryżu czy pszenicy w sposób tradycyjny i zarejestrowany jest przez UNESCO jako niematerialne dziedzictwo narodowe. Japońska kaligrafia ma ponad 4000 lat. Na samym początku ustanowiono, że maluje się na określonej wielkości płaszczyźnie, gdzie maksymalnie można zastosować 8 pociągnięć, z czego wpierw należy namalować wszystkie linie poziome, z lewej do prawej, zaś później pionowe z dołu do góry. Kiedy wprowadzono pędzel, symbole urozmaicono o grubość linii oraz ich gęstość. Najstarszy przykład kaligrafii datowany jest na VI wiek naszej ery i mieści się w świątyni Horyu-ji po dziś dzień. Obecnie kaligrafia jest nauczana w szkołach podstawowych, zaś w szkołach średnich jest tak samo ważnym przedmiotem jak lekcja malowania czy śpiewu. Wiele japońskich uniwersytetów ma w ofercie kierunki studiów specjalizujących się w analizie kaligrafii.
Mnisi buddyjscy praktykują własną formę kaligrafii zen. Aby podjąć się takiej formy kaligrafii, należy wpierw skupić się na własnej duszy, oczyścić umysł i pozwolić literom, by same wypłynęły z naszej głębi. Stan umysłu, jaki należy osiągnąć, to stan mushin, co oznacza stan bez umysłu. W świecie whisky różni kandydaci przychodzą do głowy, natomiast coraz większą popularnością cieszą się japońskie whisky. Hibiki to przykład alkoholu, który otrzymał wiele nagród honorowanych na całym świecie. Mr. Kanso to zaskakująco popularna japońska restauracja, która serwuje wyłącznie puszkowane jedzenie. Zamiast otrzymać menu, klienci łapią za posiłek stojący na półce, a kelnerzy zaopatrują swoich gości w plastikowe sztućce. Origami to sztuka składania papieru, by stworzyć przedmiot lub zwierzęta. Jest bardzo ważny przy wielu uroczystościach. Pierwsza wzmianka o origami pojawia się pod koniec XVII wieku w wierszu Ihara Saikaku w postaci papierowych motyli uosabiających państwa młodych. Samurajowie wymieniali się origami na szczęście. Na początku XX wieku wprowadzono wiele innowacji, natomiast dopiero w latach 80. i 90. nastąpił boom na origami. Rozpoczęto akademickie badania nad nimi, tworząc coraz bardziej skomplikowane modele. Natomiast internet rozpowszechnił je na skalę światową. W Japonii istnieją kafejki przytulanki, które za odpowiednią opłatą zapewniają mężczyznom możliwość leżenia w łóżku z dziewczyną i umożliwiają zaśnięcie u jej boku. Za 1000 jenów można pogłaskać dziewczynę po włosach lub wymasować im stopy. No i nic więcej. Kapsułowy hotel to przybytek, w którym gościom nie zależy na komforcie, jaki oferują standardowe hotele. Tu się przychodzi wyłącznie pospać i to wszystko. Jedna noc kosztuje około $17. Kanamara Matsuri to festiwal stalowego fallusa, organizowany każdej wiosny w mieście Kawasaki. Przypada na pierwszą niedzielę kwietnia. Fallus jest w centrum zainteresowania. Przedstawiany jest w formie ilustracji, cukierków, rzeźbionych warzyw, dekoracji czy parady mikoshi. Motywem przewodnim festiwalu jest legenda o zazdrosnym, ostrozębnym demonie, który zakochał się w pewnej kobiecie i schował się w jej waginie. Potem odgryzł penisy jej dwóch kolejnych mężów. Kobieta skonsternowana, szukając rozwiązania, poradziła się kowala, który wykuł jej żelaznego fallusa, który potem wybił zęby demonowi.
Świątynia Fallusa jest popularna wśród prostytutek, które modlą się o ochronę przed chorobami wenerycznymi. Ta sama świątynia zapewnia biznesmenom pomyślność, płodność parom oraz harmonię związkom małżeńskim. Przeciętny mieszkaniec kraju wschodzącego słońca ogląda 264 minuty telewizji dziennie. A na koniec japoński łamaniec językowy. Namamugi, namagome, namatamago. Co oznacza surowa pszenica, surowy ryż, surowe jajko. To tyle na ten temat. Prosto z mostu pozdrawiam.